Witam wszystkich w kolejnym odcinku z GTA Online. Dzisiaj pokażę wam, jak już pewnie domyślacie się po tytule, nowy motorek. Stoi on tutaj. Taki kosmolot. Nazywa się to Nagasaki Shotaro. I teraz tak, powiem wam, jak go zdobyć. Znajduje się on tutaj, na legendary. Kosztuje no dosyć sporo, nie? Ale teraz jeden haczyk. Nie będziecie mogli go kupić sobie od tak, że wejdziecie na tą stronkę i on tu będzie. Musicie najpierw wejść w nowy tryb adwersarza. Już wam pokazuję, który. Czekajcie, adwersarze tutaj są. I teraz to się zwie linia śmierci. Musicie któryś z nich włączyć. Jak widzicie, są tutaj te motorki na zdjęciu. I nieważne, czy to wygracie, czy nie, bylebyście tylko dotrwali do końca całej tej gry. I wtedy odblokują się wam te motorki. I do tego te ubranko, co ja mam. Oczywiście są wszystkie kolory, no, teoretycznie, nie? Tam zielony, czerwony, różowy, niebieski, żółty, tam takie są kolorki, nie? I to ubranko kosztuje 190 tysięcy, ale to zaraz też wam pokażę. Teraz najpierw motorek trochę wam pokażę, jak zmodyfikować można. Jest tego niewiele, ale zawsze coś.
This is new, right?
No dobra, to widzicie pancerz, tak nie będę patrzał w to, hamulce, silnik. No tylko możemy przerobić osiągi, niestety. Przednie błotniki to możemy usunąć. I przednie i tylne, tak. No ale ja zostawiam, bo fajniej to wygląda. I tak naprawdę to jest wszystko, co możemy zrobić.
You thinking? Takes me a while too.
Jedynie jeszcze lakier zmienić. A lakiery to już wam pokazuję, jak tutaj leci. Ten motorek świeci w ciemnościach, tak? Więc normalnie możemy sobie zmienić tu kolor obudowy całej. Karoserii, że tak powiem. Ona nie świeci. Od razu uprzedzam. To nie. Czyli kolor podstawowy to jest zwyczajnym kolorem. Witam dwóch widzów, siema. Kolor dodatkowy. Dopiero kolor dodatkowy jest tym naszym neonem, który świeci.
So,
I jego właśnie proponuję wziąć w jakimś żywym kolorze, tak jak ja. Mam tutaj cytrusową zieleń, ale także możecie sobie wziąć na przykład wyścigowy żółty albo kanarkowy, też to będzie świeciło fajnie. Tak samo i pomarańczowy. Też będzie świecił mocno. Albo jak ktoś ma w ekipie fajny kolor, tak jak ja na przykład, to może sobie wziąć niebieski, to będzie tak zarówiasto fajnie świecić, że naprawdę.
decisions, decisions.
No. To było chyba na tyle. Kołek, rodzaj kół, niestety, no coś tu można pozmieniać. Ale to bez sensu i tak tego nie widać, bo te całe, nie wiem co to są, piasty jakieś zmutowane zasłaniają. Więc ja nawet tego nie ruszam, bo szkoda kasy mi na to.
No, nawet koloru byśmy nie mogli zmienić.
Take your time. I've got all day.
No nie jest kolor. Tu też. A dobra, bez sens. I tak cały ten błotnik zasłania. Chyba że te błotniki usuniecie, no to wtedy będzie wam trochę bardziej widać to. Ale ja tego nie robię, bo ja mam te błotniki, więc bez sens. No dobra, skrzynia biegów to wiadomo, nie będę tego pokazywał, bo nie ma sensu. No jeszcze jeden światło, no to reflektor, tak. Wiadome. A wiecie, na co zamontuję.
There you go.
Niech sobie jest.
Enjoy.
Dobra.
Be safe, y'all.
To teraz jeszcze wam pokażę te ubranka. Okej. Tylko teraz muszę znaleźć tu jakiegoś <laughs> sklepa z ubraniami. A czekajcie, zrobimy tutaj, żeby nie latać nie wiadomo gdzie po tej mapie. Muzyczkę wyłączę, bo mnie irytuje. I ten motor wcale nie jest jakiś nieludzko szybki, tak jak mogłoby się wydawać po jego wyglądzie. Szału nie ma. Dobra. Jeszcze raz mogę wam go pokazać na świetle dziennym. No taki tam płaszczak kosmolotowaty i tyle. Z wywalonym przednim kołem. No dobra. Jedynie fajne co to ma te sprężynki z tyłu. Zobaczcie, są fajne takie zielone. Robią się pod kolor tego całego neona. To mi się podoba. A ubranka niestety nie znajdują się w żadnym z tych tutaj.
How are you doing today?
Z tych takich. Kasku tak samo nie da się oddzielnie kupić, chyba że nie znalazłem go, ale szukałem i nigdzie nie widziałem. A to się kupuje, już wam pokazuję tutaj. Linia śmierci i są tu. No, kilka tego jest, nie? Ja polecam wam brać właśnie zielony albo ten żółty. To jeszcze świeci w miarę. Biały. No i jeszcze ten niebieski. One świecą, bo widziałem. Reszta tamtych takich czysty niebieski nie warto, bo i tak tego nie widać. Dobra. Ja sobie zrobię jeden myczek. No bo zaraz. No dobra. No to co, chyba byłoby na tyle wtedy. No tu nic więcej nie dodaję, tylko ten motor w końcu i to, a ten cały tryb adwersarza może ponagrywam. Ale tu muszę mieć ekipę. I to z czasem, więc się z tym nie pali. Chciałem tylko wam dzisiaj to zaprezentować i tyle, nie? Jak macie jakieś pytania, no to napiszcie mi, teraz ja wam odpowiem. Póki jeszcze jestem. Bo potem to będę musiał wam w komentarzach odpowiadać. A tak to wam odpowiem osobiście. Że tak powiem głosem.
Nikt nie ma pytań? Dobra. No to co, wtedy tak. Tradycyjna formułka kończąca. Jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, to zostawcie suba, komentujcie, lajkujcie nasze filmy, to nas zmotywuje do kolejnych działań, do nagrywania coraz lepszych filmów, dla was oczywiście, bo robimy to wszystko dla was, nie dla siebie. My potem nie oglądamy tych swoich filmów, nie jaramy się tym, to jest dla was, z myślą o was. No. I nie zapominajcie o oficjalnej stronie kanału na Facebooku. Nazywa się tak samo jak kanał, czyli Nuke Warriors, więc z łatwością to znajdziecie. Tam też polubcie naszą stronkę. Tam zawsze się dowiecie też jakichś informacji ważnych, na przykład, że dlaczego nie będziemy długo nagrywać, czy coś takiego. No. Jest na bieżąco uzupełniane, więc spokojnie wchodźcie tam. No i tyle. No to co, jeszcze raz wtedy dzięki za oglądanie i pozdro do kolejnych odcinków. O, macie jeszcze motorek.